Anka, co? Yo!
Tu jest jakby luksusowo.
Pięknie, ładnie.
Jest bardzo very good. Nie mogę od tego oderwać oczu.
Premierowe niedziele w TVN Turbo.
Serena Williams reklamuje leki na otyłość. Czy to koniec ciało pozytywności?
I co teraz?
Plotki połączymy z prawdziwymi, ważnymi informacjami dla świata gospodarki i społeczeństwa.
Donald Trump Taylor Swift nienawidzi.
Mówimy o Taylor Swift w kontekście przemian związanych z feminizmem, z prawami kobiet. Perspektywa gwiazd przekłada się na perspektywę zwykłych śmiertelników.
Natalia Szostak.
Justyna Suchecka.
My was na podcast w TVN24+. I co teraz?
Zawsze jest coś do dodania.
Na przyjemne chwile z programem zaprasza sponsor, producent śliwki Nałęczowskiej.
Dzisiaj mamy drugie podejście do poszukiwania idealnej niani. Mam nadzieję, że tym razem będziemy mieli więcej szczęścia i znajdziemy osobę, która spełni nasze oczekiwania.
Kasia i